Tarnowskie Góry to miasto historyczne, które bardzo wiele wspólnego ma ze świętą Barbarą. Agnieszka Strzelczyk, to jest Weekend z T V S. Dotarliśmy do kościoła pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła, w którym znajduje się kaplica świętej Barbary. Już za chwilę odpowiemy na pytania, dlaczego święta Barbara tak ważna jest dla mieszkańców Tarnowskich Gór. No i właśnie, kiedy ta piękna budowla została wzniesiona? Zostańcie razem z nami. Razem ze mną pan Rafał Ludwikowski z Muzeum w Tarnowskich Górach. Dzień dobry.
Dobry.
Jesteśmy w najważniejszej świątyni w Tarnowskich Górach i chciałabym, żeby pan powiedział, dlaczego ta świątynia jest tak ważna dla mieszkańców i miasta.
Kościół Świętych Piotra i Pawła jest pierwszym kościołem w Tarnowskich Górach. Powstał zaraz po właściwie stworzeniu miasta, taka symboliczna data tysiąc pięćset dwadzieścia sześć, ale jakby przyjęta jako początek w ogóle powstania Tarnowskich Gór. Początkowo była to świątynia protestancka i kościół drewniany. Dopiero w drugiej połowie wieku szesnastego stał się kościołem murowanym. Kościół ten jest też, można powiedzieć, ośrodkiem, największym ośrodkiem kultu świętej Barbary na Górnym Śląsku, jednym z najstarszych takich miejsc, gdzie w roku tysiąc siedemset trzydziestym została wbudowana kaplica poświęcona właśnie świętej Barbarze.
Dlaczego właśnie tutaj w Tarnowskich Górach to miejsce kultu jest tak ważne?
Początkowo święta Barbara to jest w ogóle święta pochodząca z okresu późnej starożytności, z czwartego wieku po Chrystusie według jej hagiografii, która jest tak na poły legendarna. Ale święta Barbara przez swoją męczeńską śmierć była uznawana za patronkę dobrej śmierci. Dlatego zwracali się do niej ludzie, których życie było zagrożone. A żołnierze, <clears throat> później też policjanci, ludzie morza, ale także ludzie pracujący w górnośląskim przemyśle, a więc górnicy i hutnicy. Z tym, że początkowo była to patronka dobrej śmierci. Dopiero później jej kult popularny wśród górników zostaje zatwierdzony specjalną bullą papieża Benedykta piętnastego w roku tysiąc siedemset czterdziestym siódmym, kiedy rozpoczyna się formalnie Tarnogórskie Bractwo Świętej Barbary. I wtedy Barbara po raz pierwszy staje się patronką górników i tak jest do dzisiaj przede wszystkim znana.
Czyli trzeba zaznaczyć, że tak naprawdę mm, patronka górników, święta Barbara, zapoczątkowana została tutaj, w Tarnowskich Górach.
Pod względem formalnym możemy tak powiedzieć.
No właśnie, słuchajcie, czyli wszystko tutaj się zaczęło, dlatego też w Tarnowskich Górach Barbórka obchodzona jest w środku lata.
Tak, to jest jakby <clears throat> wynik między innymi tego, że bulla papieska została właśnie ogłoszona w Tarnowskich Górach w sierpniu. A te obchody tutaj przed wiekami właściwie miały miejsce w lato. Dopiero późniejsza tradycja już związana z górnictwem węgla kamiennego, bo u nas to dotyczyło przede wszystkim rud srebra oraz ołowiu, umieściła to święto w grudniu, tak jak dzisiaj w Kościele katolickim według kalendarza, kiedy jest święto właśnie poświęcone Barbarze.
W kościele, w którym się znajdujemy, jest mnóstwo drogocennych przedmiotów, o których już za chwilę powiemy troszeczkę więcej. Obrazy świętej Barbary są bardzo ważne w kaplicy jej imienia. No właśnie, jeden obraz jest tuż nad naszymi głowami. Przedstawia świętą Barbarę.
Jest to obraz pochodzący z roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego. Jego autorem jest Johannes Bochenek. No i można powiedzieć, jest to taki dość typowe, dość typowe przedstawienie świętej Barbary z jej dwoma popularnymi atrybutami, czyli z mieczem symbolizującym męczeństwo oraz z kielichem i hostią, bo Barbara właśnie z tego powodu miała zginąć z powodu nawrócenia się na chrześcijaństwo przez przyjęcie Eucharystii.
Ale też tutaj obok mnie stoi inny obraz przedstawiający świętą Barbarę, który bardzo wpisuje się w Tarnowskie Góry.
Tak, jest to obraz pochodzący z podobnego czasu, właściwie jest to prawdopodobnie o kilka lat wcześniejszy. Niestety nie mamy aż tak dokładnych informacji na temat jego autorstwa. Przypuszcza się tylko, że jego autorem był tarnogórski malarz związany też później z Paryżem, Friedrich Butterweck. I ta święta Barbara, często nazywamy ją Tarnogórska, dlatego że oprócz właśnie przedstawienia świętej z jej atrybutami, tu jeszcze możemy oglądać gałązkę palmową, a w tle z kolei znajduje się taki pewien może wyidealizowany tarnogórski krajobraz górniczy z budynkiem najstarszej, sprowadzonej w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku maszyny parowej systemu Newcomena. To była pewnego rodzaju rewolucja przemysłowa w naszym regionie. Jeden z najstarszych w ogóle w kontynentalnej Europie, taki, jedno z najstarszych takich miejsc, gdzie pracuje najpierw jedna, później osiem maszyn parowych do odwadniania kopalni. I ten obraz świetnie pokazuje te przemiany oraz pewną łączność pomiędzy religią, przemysłem i sztuką.
Mówiliśmy już o Bractwie Świętej Barbary, które jakby nie było jest bardzo ważne. Ważna jest także ich księga.
Tak, bractwo formalnie zostało powołane do życia, w, tak jak powiedziałem wcześniej, w wyniku bulli papieskiej, ale istniało już kilka dekad wcześniej, przynajmniej od czasu, kiedy proboszczem parafii, parafii tarnogórskiej stał się ksiądz Ziebrowski w roku tysiąc siedemset dwudziestym pierwszym. Niektórzy twierdzą, że tworzy, inni, że nawet reaktywuje bractwo, które już istniało wcześniej, założone przez jezuitów. To było bractwo, do którego wstęp mieli wszyscy, nie tylko górnicy początkowo. No i najważniejszym zabytkiem z tego bractwa, oprócz kaplicy, w której się znajdujemy, jest właśnie księga, w której wpisywali się jej członkowie aż od czasów osiemnastego wieku, więc jest jakby świetnym źródłem odnośnie samego, samego bractwa.
Kiedy mieszkańcy będą mogli na własne oczy tą wyjątkową księgę zobaczyć?
Tak się składa, że dzisiaj jest taka okazja. Właściwie pierwsi zwiedzający mogli już ją zobaczyć wcześniej, podczas pierwszego zwiedzania, ale drugie o godzinie trzynastej trzydzieści jest otwarte, bezpłatne dla wszystkich. Będzie można zobaczyć Księgę Świętej Bar- Bractwa Świętej Barbary oraz posłuchać o historii samej świętej i jej kultu na terenie Tarnowskich Gór i Górnego Śląska.
A ten kult jest dosyć mocny, co widać tutaj w kaplicy, no i w samym kościele. Jakby nie było, każdy z Was może tutaj przyjść i to wszystko zobaczyć. Czy mieszkańcy chętnie odwiedzają ten kościół, chętnie zaglądają do kaplicy?
Tak, jest to kościół znajdujący się w centrum miasta, jest, tak jak powiedziałem, też najstarszym kościołem w Tarnowskich Górach, więc liczba wiernych Jest tutaj duża. Też jeszcze może bym dodał, że na początku dwudziestego pierwszego wieku samo bractwo zostało reaktywowane, dlatego że wcześniej podczas zmiany systemu politycznego po czterdziestym piątym roku wszystkie tego typu organizacje religijne zostały w Polsce rozwiązane, no ale właśnie już w dwudziestym pierwszym wieku zostało ono reaktywowane i Tarnogórzanie mają możliwość dołączania po prostu do bractwa po spełnieniu pewnych wymogów.
Ja jako człowiek mieszkający w Tarnowskich Górach bardzo się cieszę, że mamy takie miejsce tutaj. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i wam również dziękuję za to, że byliście razem z Weekendem z T V S. Nasze kolejne spotkanie przed godziną piętnastą, więc włączcie telewizory i bądźcie razem z nami.